Szanowni mieszkańcy, drodzy goście, stajemy w przededniu najważniejszych świąt, jakie są święta Wielkiej Nocy. W tym roku może nie będą obchodzone tak uroczyście jak zawsze, ze względu na sytuację, jaka jest za naszą granicą. Gościmy dużo osób z Ukrainy. Zamieszkują w obiektach miejskich, ale bardzo dużo mieszkańców naszego miasta otworzyło swoje domy, ażeby ich przyjąć i ugościć. Tam będzie trudno o radość, dlatego że będą wspominać tych, których zostawili za granicą, gdzie trwa wojna. Ale nikt i nic nie jest w stanie nam zakłócić powagi i ważności tych świąt. Dlatego życzę wszystkim, zarówno naszym mieszkańcom, jak i gościom, zdrowych, błogosławionych, ale przede wszystkim spokojnych świąt. Niech zmartwychwstały Chrystus obdarzy nas radością i pokojem nie tylko na ten czas świąteczny, ale na wszystkie dni tego roku. Radosnych świąt, wesołego Alleluja.